Oh Jésus, mon amour, combien tu m'as aimé, combien tu m'as aimé, oh Jésus.
Cała dotychczasowa Księga Kapłańska do tego momentu, który słyszymy dzisiaj, mówiła o kapłanach, o ich funkcjach, kto ma być kapłanem, dlaczego, w jaki sposób mają się ubierać, jak mają przeprowadzać kult. Generalnie poświęcone były ich życiu i ich funkcjonowaniu jako kapłani. I nagle ten dzisiejszy rozdział, początek 19 rozdziału, dwa pierwsze wersety, które słuchaliśmy, mówią: przemów do całej społeczności Izraelitów i powiedz im, bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. Do tej pory to kapłani powinni być tymi świętymi. Oni są wyjątkowi, wybrani, przeznaczeni do kultu. Mają być wyselekcjonowani, mają żyć tą swoją bliskością z Panem Bogiem. I nagle przychodzi to stwierdzenie, które mówi, ale wszyscy macie być kapłanami. Tak jak oni, tak wszyscy jesteście świętymi, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. Już nie tylko jakaś grupa wewnątrz Izraela, ale cały naród, cały lud ma być święty. I to jest <clears throat> słowo, które my słyszymy już jako Kościół, że również my mamy być tymi kapłanami, mamy być świętymi, mamy pełnić tą naszą funkcję świętości wobec innych. I dlatego przychodzą też te słowa później, w jaki sposób ten kult wypełniać. Nie będziecie kraść, nie będziecie kłamać, będziecie żyć Słowem Bożym. I też w tym kontekście możemy patrzeć na dzisiejszą Ewangelię, jak Chrystus rekapituluje to bycie dla innych, miłość bliźniego. Jest taka myśl bardzo piękna, że kiedy chodzi o Ezawa, jest to napisane w Księdze Rodzaju, kiedy są wymienieni jego potomkowie, to jest powiedziane, że to były ich dusze. Natomiast kiedy na początku Księgi Wyjścia jest mowa o potomkach Jakuba, 72 potomkach, to jest użyte słowo jego dusza.
Liczba pojedyncza. Że oni pomimo, że ich tylu, potomków Ezawa było zaledwie 6, a potomków Jakuba 72, to tamtych było 6 dusz, natomiast tutaj jest jedna dusza, są w jedności, są w relacji do siebie nawzajem, która stworzy z nich to jedno ciało. I teraz dlaczego też tak jest? Dlatego, że kiedy człowiek szuka przyjemności, to szuka przyjemności w sposób egoistyczny, dla siebie. Potomek Ezawa, ten, który nie przynależy do ludu Bożego, jest poganinem, to jest ten, który jest nastawiony na przyjemność, ale w przyjemności to każdy grabi do siebie. Natomiast jeśli chodzi o naród izraelski tutaj, to jest to ten naród, który jest zjednoczony, nie szuka przyjemności dla siebie, tylko szuka dobra tego, co służy bliźniemu. I to jest piękna myśl, którą teraz można przetransponować na Kościół. Jakie jest moje miejsce w Kościele, jak postrzegam Kościół, jak postrzegam moje bycie kapłanem, moją misję kapłańską, liturgiczną w tym Kościele. Czy patrzę przez ten pryzmat liturgia, Kościół, msza, wszystko ma służyć mi. Ja się dobrze czuję, ja to tak widzę, ja i mój Bóg, ja i najwyżej plecy księdza, niech mi nikt nie przeszkadza, niech dzieci nie biegają po kościele, niech będzie cicho, niech będzie mistycznie, ale wszystko to kręci się wokół mnie, ja i mój Bóg. I nie jest to właściwe. To jest bardzo takie ezawowe, bardzo pogańskie. Natomiast teraz to myślenie ludu Bożego, myślenie kapłańskie w tym nowym wydaniu, w tym nowym stylu, tym dzisiejszym, to jest, ale na ile ja służę bliźniemu. Będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. I teraz wobec niego mogę pełnić tą posługę bardzo konkretną. Możemy też na dzisiejszą Ewangelię popatrzeć właśnie przez ten pryzmat Kościoła i mojej posługi w Kościele. Nie tyle, może na pewno też, ale można dzisiaj zostawić jak gdyby tą misję charytatywną. Ona jest ważna, ale przez ten pryzmat zobaczyć, przez pryzmat Kościoła. Czy są teraz konkretnie ci moi bliźni, którym służę? Czy, no bo w Kościele wątpię, czy kogoś, może są tacy ludzie, którzy zapraszają w niedzielę po mszy świętej kogoś z Kościoła do siebie na obiad, ale Czy jest w moim życiu coś takiego, że teraz służę innym, służę moim braciom konkretnie z Kościoła, moim braciom chrześcijanom przy stole, że wykładam jedzenie dla nich, ugotowałem dla nich we wspólnocie Kościoła, we wspólnocie takiej innej, we wspólnocie kościelnej. Pewno wymaga to jakiejś konkretnej wspólnoty, że im, tym moim braciom teraz posługuję, dałem im jeść, dałem im pić. Że to są ci też konkretni przechodnie, przybysze, bo każdy chrześcijanin, taka jest definicja parafianin, to znaczy jesteście obcymi przechodniami na tej ziemi, że teraz czy przyjąłem konkretnie tych ludzi do siebie? Nie wiem na co. Na to, żeby z nimi porozmawiać, na to, żeby z nimi zrobić liturgię domową, żeby porozmawiać o wierze, żeby przyjąć tych konkretnych chrześcijan. Chrystus jest bardzo konkretny. Czy to zrobiłem? Czy to jest ten uczynek miłosierdzia, który spełniłem wobec tych, którzy są mi dani jako bracia i siostry, ci bliźni. Bo bliźni to nie ktoś daleko, co jest, że można łatwiej chyba wrzucić niepotrzebne rzeczy do kontenera z ubraniami i być zadowolonym, że teraz pomogłem jakiemuś biedakowi. Dobrze to robimy, ale może powinien temu bliźniemu posłużyć konkretnemu, nie? Czy też dalsze te uwagi, że byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Nagość to może być grzech drugiego, konkretnego mojego brata, który sobie z czymś nie radzi. Czy mam otwarte ucho na niego, czy tylko ja szukam siebie, żeby gdzieś się, nie wiem, wygadać, wyspowiadać, wyżalić u kogoś, ale na ile ja pełnię tą posługę miłosierdzia wobec innego, bo ta nagość to jest grzech, to jest Księga Rodzaju, którą wczoraj słuchaliśmy na Eucharystii, że Adam i Ewa po grzechu przestraszyli się, uciekli przed Panem Bogiem, bo jestem nagi, bo jestem pozbawiony łaski Bożej, bo wszedł grzech w moje życie. I teraz czy ja konkretnie wysłuchałem słabości grzechu, trudności mojego brata, czy to jest coś, co występuje w moim życiu? Chory, w więzieniu, na ile pełnię tą posługę wobec bliźnich, wobec tych, którzy są blisko. To jest ta posługa, to jest ta misja kapłańska, którą my mamy, nie ograniczona tylko do księża, niech księża to robią, tylko ja jako ten człowiek, członek ludu Bożego, że również do tego jestem powołany.
Ostatnio miałem takie spotkanie z jednym człowiekiem, który mówił, że wszedł do wspólnoty, gdzie byli sami, jak to mówił, gówniarze, dzieciaki po 12-13 lat. I mówi, było ciężko, bo najchętniej to by uciekł, że się czuł, był z żoną w tej wspólnocie, miał posługę wobec tej wspólnoty, ale mówi, nic mi to nie dawało, że coś, co go trzymało i to jest piękne, że mówił, że ale sam mam dzieci, które wyszły z kościoła, które nie są w kościele. I traktowałem to jako misję, którą Pan Bóg mi dał, że to są moje teraz dzieci, że po coś mi je Pan Bóg dał, te dzieciaki. Po coś Pan Bóg mnie postawił w tej wspólnocie. I mówił, że po kilku latach dzisiaj jestem szczęśliwy, że jestem w tej wspólnocie. Dzieciaki dojrzały. Jeszcze daleko pewnie do jakiejś pełni dojrzałości, ale są inni. Otwarli się na Pana Boga, są spokojni, dzielą się. Mówi, warto było umierać przez te kilka lat, żeby dzisiaj patrzeć też na te owoce. Ale to jest właśnie to. Miłuj bliźniego jak siebie samego. Jak siebie samego. To jest jeden ze sposobów tłumaczenia tego słowa, że jak mój dom. Wobec dzieci jestem wyrozumiały, wobec dzieci jestem wspaniałomyślny, dzieci tłumaczę i tak dalej. Dla dzieci jestem. Natomiast dla drugiego, co on mnie tam obchodzi, on mnie denerwuje i koniec. Miłuj bliźniego, żeby się stał twoim dzieckiem, tym, wobec którego pełnisz tą posługę. Ten człowiek to uczynił. Skorzystali na tym inni. Ale to pytanie pozostaje otwarte, na ile te uczynki miłosierdzia wobec tych moich braci chrześcijan, moich braci katolików, moich braci z Kościoła szerokiego, czy we wspólnotach, w których jesteśmy, na ile pełnię tę posługę. Ja jestem zdumiony, naprawdę wdzięczny Panu Bogu, jak widzę, jak bracia wokół mnie, jak goszczą innych braci, jak domy są otwarte, jak wspomagają się, jak się wspierają, jak są gotowi na ewangelizację, jeździć kilometry, płacić za pieniądze, tracić czas, najmować niańki, robić różne rzeczy, żeby teraz iść i głosić dobrą nowinę jedną, dwóch, trzem osobom. Ksiądz nie chodzi, bo nie warto, a ci mają ducha, są szczęśliwi, mogąc ewangelizować bez pretensji. To jest ten uczynek miłosierny, który spełniają I teraz nie jest powiedziane, że teraz będzie owoc, bo tłumy się nawrócą. Ale jestem przekonany, że Chrystus powie im: przyjdźcie błogosławieni mojego Ojca, pójdźcie, weźcie w posiadane królestwo. To królestwo, które jest przygotowane dla was od założenia świata.
De la luxure de moi, pour que je reçoive la pureté de toi. Ô Jésus, mon amour, combien tu m'as aimé, combien tu m'as aimé.